Witam Was bardzo serdecznie w mojej kuchni. Dzisiaj też bardzo szybki przepis. Powiem Wam, że zauważyłam, że u mnie na kanale jest mało makaronu, więc dzisiaj będzie danie z makaronem. Będą to polędwiczki z kurczaka, także one bardzo szybko. Do tego troszkę dam takiego e, sera jak e, podobnego jak do parmezanu. Do tego będzie czosnek, do tego będzie troszkę lemonki albo cytryny, troszkę pomarańczy, troszkę e, pora. Tutaj dam, ale jeżeli ktoś nie ma, to, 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 nie, to, to po prostu nie potrzeba. Ja dam troszkę masła. To jest masło z czosnkiem i z pietruszką. I oczywiście będzie do tego troszkę makaronu. Ja dam makaron spaghetti i troszkę masła klarowanego. Co pierw robimy? Najpierw sobie zapalę gaz pod patelnią. O. I podsmażymy na masełku klarowanym nasze polędwiczki. O. Dam troszkę masła. Niedużo dajemy, aby tylko troszeczkę, dlatego że chcę dać później więcej ym, masełka właśnie tego, jak dam makaron, tego z pietruszką. Tutaj tylko tyle, żebyśmy mogli nasze polędwiczki podsmażyć. Z tego będziemy robić taki sosik. Wszystko będziemy... O, wezmę miseczkę. Wyciśniemy coś słodkiego. Ja wezmę troszkę pomarańczy, ale może to być też troszkę cukru, troszkę miodu. No po prostu jakąś słodycz. Żeby przełamać tą cytrynę, to troszkę ja dam po prostu troszkę pomarańczy słodkiej. O, do tego wcisnę lemonkę. Woda na makaron się mi już gotuje. Mm, troszkę lemonki. Chyba nawet wystarczy. O. Do tego przycisnę tu czosnek. Akurat tu będę przyciskać czosnek. Dajemy czosnku tyle, ile lubimy. Tak. Ja dam cztery ząbki czosnku. O.
Tak. I już będę kładła polędwiczkę naszą. Będziemy obsmażać. O, fajny czosneczek. Dobra. Tak. Już Wam dalej mówię, co będziemy robić. Tu już kładę polędwiczkę. O. Tak. Pora pokroimy bardzo cieniutko. Gdyby ktoś nie miał pora, można zastąpić pora cebulką. Jakąś taką malutką cebulkę. Ale mi się zdaje, że tu por będzie po prostu bardziej delikatny. Bardzo drobniutko, tak cieniutko kroimy pora. Polędwiczki się podpiekły. Wyciągniemy je. O. Tak, one bardzo szybko się podpiekają, dlatego mówiłam, że będzie bardzo szybciutki obiad. I tutaj damy tego naszego pora, co żeśmy skroili, i jego też na tym masełku będziemy delikatnie podsmażać. Makaron oczywiście się gotuje już w drugim garku. I zaraz będziemy wyciągać makaron. Tutaj do, dosypiemy troszkę soli. O. Pieprzu. Ja dam pieprzu białego. O. I podsmażymy to, makaron się ugotuje i zaraz do Was wrócę. Mój e, por się już podsmażył. Tak. Ojejku.
Dobrze. Makaron też już dochodzi w, dru- w drugim garku, bo wzięłam go, gotuję. I teraz co zrobimy? Ja nie mam bulionu, bo można by było bulionem, ale jak nie mam, to nic nie szkodzi. Podleję to troszkę wodą z makaronu. O, nie za dużo. Troszkę wody z makaronu. Dodamy te polędwiczki. O. Dodamy ten y, sok z cytryny, z pomarańczy i czosnek. Ale ładnie pachnie. Tak. Poddusimy chwilkę. Tak. Chwileczkę. Dodamy to masełko właśnie. Teraz będziemy mieli jeszcze natkę pietruszki. O. Jeżeli ktoś ma ochotę, może zagęścić sos śmietaną. Ja nie chcę po prostu śmietany. Mi troszkę zagęści ten sos. E, właśnie ser twardy. To jest ser twardy. Starty na tarce, zaraz Wam pokażę. Wezmę z lodówki, żebyście widzieli. Taki o ser twardy, starty. Parmezan jak macie, możecie też dać parmezan. O, ale ładnie, tak ładnie pachnie. I chwilkę to pod, poddusimy, żeby po prostu troszeczkę jeszcze zredukować e, tą wodę. O, woda już widzicie, fajnie odparowała. Mam nadzieję, że to wszystko widać. I tutaj teraz dam makaron. Ładnie, prawda? A jak pachnie, zobacz.
Możesz wyjść na chwilę z kuchni. <laughs> Ja się tu zaopiekuję.
<laughs> Tak, mój mąż się zaopiekuje. I teraz dodam tutaj makaron. Akurat ugotowałam spaghetti, ale to może być ca- całkiem różny makaron, jaki tylko chcecie.
No, makaron ci zostanie.
O. Nie, fajne. O. Widzicie? Makaron. Tak.
O. I danie już jest praktycznie gotowe. Dam troszkę jeszcze tego sera. O, niech się rozpuści. I patelnię. I gaz skręcam. Danie jednogarnkowe. No nie licząc, że trzeba było makaron ugotować. Makaron gotujemy tak, jak producent pisze na opakowaniu. Ale hmm, za, jak zawsze posypujemy natką pietruszki, żeby było ładnie, kolorowo. O, już Wam pokazuję. Proszę. Także jak Wam się przepis podobał, to poproszę o łapkę w górę i widzimy się na następnych przepisach. Do zobaczenia. Pa, pa!